Wśród wielu inwestycji rybnickich o charakterze proekologicznym zamknięto w ostatnich dniach zrekultywowaną drugą kwaterę składowiska odpadów komunalnych. Projekt został zrealizowany na Płaskowyżu Rybnickim w południowej części miasta Rybnika, w dzielnicy Boguszowice Stare.
To jest wysypisko w sam raz, jak na Rybnik, jedne w naszym mieście. Na wysypisko trafia w naszym mieście gdzieś około 50 tysięcy ton odpadów tych produkowanych przez mieszkańców. Chcę powiedzieć jedną rzecz, że w naszym mieście szczególnie dobrze jest prowadzona gospodarka odpadami komunalnymi, zaczynając od samego producenta, czyli mieszkańca, który produkuje, i w tym momencie już próbujemy segregować po to, żeby na to składowisko trafiało jak najmniej odpadów, które jeszcze można wykorzystać. Stąd produkcja to jest gdzieś około 50 tysięcy rocznie, natomiast na składowisko po przesegregowaniu u mieszkańca i w stacji segregacji odpadów komunalnych na składowisko trafia gdzieś około 30 tysięcy ton rocznie.
Nie możemy przyjmować tu odpadów niebezpiecznych. Przyjmujemy, no tak mówiąc prościej, tylko odpady komunalne, które wytwarza mieszkaniec. Natomiast nie trafiają tutaj odpady przemysłowe żadne na te składowiska.
Celem tego projektu jest m.in. zapewnienie ochrony oraz poprawa jakości środowiska poprzez ograniczenie negatywnego oddziaływania odpadów zdeponowanych na drugiej kwaterze składowiska.
Składowisko istnieje od wczesnych lat 80., od 83 roku. Natomiast do modernizacji tego składowiska i dostosowania go do przepisów ochrony środowiska przystąpiono w 98 roku. Obizolowano tą drugą kwaterę i już śmieci były składowane na wyizolowanej niecce.
W wyniku realizacji projektu uzyskano prawie 3 hektary powierzchni terenów atrakcyjnych przyrodniczo, powracając w ten sposób do stanu sprzed rozpoczęcia składowania odpadów. Całkowita wartość projektu to 2 136 000 złotych, z czego 1 762 000, czyli 85% wydatków, pochodziło z Europejskiego Funduszu Programu Regionalnego.
Zakończyliśmy już składowanie odpadu, tak zwanego balastu w drugiej kwaterze. Przygotowujemy trzecią kwaterę. Po to między innymi, żeby w gospodarstwie domowym za ten wytworzony odpad jak najmniej płacić. Wiadomo, jeżeli my dokonujemy segregacji odpadów, część tego odpadu można sprzedać. Balast to, który tylko pójdzie na tą trzecią kwaterę, a od tego płacimy tak zwaną opłatę marszałkowską. Ten transport i on będzie krótszy, czyli ze stacji segregacji na składowisko do tej trzeciej kwatery, ten będzie taniej dla mieszkańców, ale przede wszystkim będzie to już na standardach takie, jakie nam narzuca Unia Europejska na wiele, wiele, wiele lat naprzód.
Trzecia kwatera jest jakby podzielona na trzy etapy. Pierwszy etap, który jest najbliżej jakby za nami, zostanie uruchomiony w październiku tego roku, czyli niebawem. Czekamy tylko na kontrolę Powiatowego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego oraz Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska.
Dzisiaj ta gospodarka tymi odpadami komunalnymi, oczywiście poparta przepisami, jest na takim poziomie, że na pewno składowisko jest jak najmniej uciążliwe dla mieszkańców. Myślę, że prawie że wcale.